To był ciekawy, szalony mecz z dużą ilością sytuacji, zarówno z jednej, jak i z drugiej strony. W tym meczu raz byliśmy w piekle, raz byliśmy w niebie i na sam koniec niestety cieszy się drużyna gospodarzy. Zapewne przy stanie dwa do jednego dla Olimpii niepotrzebnie, może nie tyle co niepotrzebnie, ale drużyna Olimpii gdzieś szukała swoich szans na odrobienie tych strat. My mieliśmy problem z utrzymaniem, uspokojeniem gry i przeniesieniem tego środka ciężkości na połowę przeciwnika. Niestety gdzieś tam to nam nie wychodziło, a przeciwnik zdobył bramkę wyrównującą i później jeszcze tą bramkę na trzy dwa. Oczywiście dążyliśmy do zmiany tego niekorzystnego wyniku dla nas. Niestety no, konsekwencja tego właśnie spowodowała, że straciliśmy bramkę na cztery dwa i zapewne kibice Olimpii z tego powodu są szczęśliwi, my natomiast z wyniku niekoniecznie. Dziękuję.
Ciężko na szybko skomentować taki mecz, bo tak jak trener gości stwierdził, że był to szalony mecz i, i, i z piekła do nieba, to my tak samo e, tylko w przeciwną stronę podążaliśmy, bo zaczęliśmy bardzo dobrze mecz, weszliśmy e, dość agresywnie i, i, i graliśmy swój mecz, e, stwarzając dużo sytuacji. Oczywiście Zagłębie odgryzało się e, i mieli swoje szanse. Otworzyliśmy wynik i plan na drugą połowę był taki, aby utrzymać ten agresywny pressing i wysoką grę daleko od swojej bramki. E, Troszeczkę nam się ta koncepcja zaczęła sypać. Przeciwnik doprowadził do wyniku dwa jeden i myślę, że bardzo dobry impuls dały zmiany w Olimpii. Tak jak podkreślam, że mamy może nie bardzo szeroką, ale dość liczną kadrę i wszyscy są zdrowi i problem jest, kogo wytypować do osiemnastki. Tak samo myślę, że wszyscy z ławki rezerwowej dzisiaj mogliby grać w podstawowym składzie i chwała za to, że mam taki kłopot bogactwa, że zmiennicy, którzy wchodzą, są w stanie przywrócić zespół do gry, bo uważam, że wejście Dejana zmieniło znowu oblicze meczu w naszą stronę, gdzie my zaczęliśmy mieć, można powiedzieć, optyczną przewagę i, i oczywiście znowu Zagłębie miało swoje szanse, ale w końcowym rozrachunku trzy punkty jakże ważne zostają w Grudziądzu i w perspektywie meczu kolejnego po raz kolejny w tym sezonie powiem, że znowu nie jesteśmy faworytem, ale znowu chcemy popsuć, napsuć krwi zespołom, które walczą o awans albo wiodą prym w tym, w tej lidze, a dotychczas gdzieś to się udawało, bo Zagłębie Sosnowiec to też, podkreślam, jest bardzo dobry zespół, który do tej kolejki piastował czwarte wysokie miejsce i Tym bardziej chwała zespołowi za to, że potrafili wykorzystać szansę i, i szalę zwycięstwa przechylić na, na naszą stronę. Także jeszcze raz dziękuję zespołowi. Szykujemy się od jutra do kolejnego spotkania. Powiem w ten sposób. Mieliśmy plan w drugiej połowie, żeby wyjść bardzo agresywnie i, i szukać od razu znowu przechylenia tej szali na, na naszą korzyść w postaci drugiej bramki, bo wiedzieliśmy, że Zagłębie musi się otworzyć i, i będzie na pewno grało ofensywniej, będzie kreowało więcej sytuacji. Tak też się zresztą stało. I my na początku drugiej połowy też mieliśmy swoje szanse. Trzeba nie zapominać o tym, że, że mogliśmy gdzieś zdobyć tą drugą bramkę i uważam, że w ten czas ta gra zupełnie by inaczej wyglądała, bo bramki zmieniają oblicza meczu. W momencie, kiedy Zagłębie wygrywało dwa jeden, mieli, myślę, że pełną kontrolę nad wydarzeniami nad, na, na boisku. I tak jak mówię, no, wejście Dejana gdzieś spowodowało, że w środkowej strefie my odzyskaliśmy tą kontrolę i, i my zaczęliśmy znowu kreować sytuację. Dlatego nie chciałbym tutaj indywidualnie oceniać, na czas analiz na pewno przyjdzie. Michal, bo tutaj akurat o nim mówimy, no nie jest to jego nominalna pozycja, my gdzieś szukamy ewentualnych rozwiązań pod kątem nieobecności Darka Kłusa, bo wypadł akurat przed samym meczem, wymuszona też zmiana Kaczmarka, stąd też akurat tutaj zmiana była wymuszona, ale Piotrek Darmochwał też uważam, że bardzo dobrą zmianę dał, więc nie chciałbym indywidualnie tutaj oceniać. Ważny jest dla mnie zespół jako całość, jako kolektyw, bo jeżeli ktoś ma popełni błąd, to drugi ma za niego na tyle pracować, żeby albo zniwelować ten błąd, albo go odrobić. I, i dzisiaj błędy jednych zostały nagrodzone przez innych zawodników, którzy grali w formacjach ofensywnych. Na pewno wygrywamy razem i przegrywamy razem. Wszyscy biorą odpowiedzialność za grę w defensywie, począwszy od Nildo. I tak samo wszyscy biorą grę, udział w grze ofensywnej, począwszy od Fabiniaka, który kilkukrotnie gdzieś tam tymi długimi podaniami uruchomił Nildo i, i gdzieś przez to przenieśliśmy ciężar gry bardzo wysoko i, i tam zaczynamy zawiązywać swoje akcje, także na pewno nie będę oceniał indywidualnie zespołu, tylko jako całość, jako całość formacji, tak, jak żeśmy się zachowywali w jakichś sytuacjach i taka analiza na pewno będzie, ale jak to się mówi, zwycięzców się nie sądzi. Ja nie, nie, nie jestem zwolennikiem akurat tej teorii do końca, bo jak Państwo wiecie, wygrany zespół, wygrany skład z danego meczu nie jest gwarantem, że będzie występował w następnym składzie, w następnym meczu w, w pierwszym składzie, a podejrzewam, że, że będziemy szukali od jutra koncepcji gry na zespół Arki Gdynia i być może inni zawodnicy będą potrzebni. Jedno, co mogę zapewnić, wszyscy są gotowi do gry. Zgłosił jakąś dolegliwość, jeśli chodzi o, nie wiem, czy przywodziciel, czy mięsień, nie, medycznie nie wiem dokładnie. Był wynik jeden zero, uznaliśmy, że nie ma sensu gdzieś tam pogłębiać urazu, jakikolwiek on jest. Mamy wyrównany skład, wszedł Piotrek Darmochwał.
Także jeśli cokolwiek będziemy wiedzieli o, o jego stanie zdrowia, to myślę, że dopiero w, w poniedziałek do południa.